Ale wiadomo, piątek to może być mało ludzi. Ale zobaczymy. Może coś uda się tu nagrać, bo łączy ponownie. Nie wiem, co jest grane. <clears throat> Od rana widzę, że działy się jakieś tam dziwne rzeczy, jeśli chodzi o sieć. Widzę, że na YouTubie jest coraz mniej ludzi, ale zobaczymy. Może ktoś jeszcze nie śpi. Już jest 23, więc jeszcze troszeczkę będę uciekał. Jedyne, co mnie zmotywowało, to trochę posprzątać, ale może ktoś jeszcze się pojawi. O, tak by było lepiej, ale ciężko to utrzymać. Jest jakaś jedna osóbka. A raczej dzisiaj już nic z tego nie będzie. Jakieś trzy osoby. Bo ja też za długo nie będę nagrywał, bo jutro też trzeba iść do pracy. Ale chyba na TikToku o wiele więcej się dzieje. Nie wiem, czy jesteśmy już, czy się coś znowu zacięło. Jakub Kaki, nie, niestety nie odpalę, bo nie chcę z sąsiadami się pokłócić i druga sprawa, że na chwilę nawet jakbym to odpalił, no to masakra by była. Więcej dymu niż jak to WSK, wiadomo, nie?
Odpalisz motorynkę. <laughs> To motorynka niestety nie jest. Ale chyba widzę, jako jedyny spędzam wolny wieczór piątkowy w garażu. Mało osób i zobaczymy, może będzie coś więcej osób. 9 osób, dzięki za jeden like. <clears throat> Mówię już, prędzej prowadziłem live'a, to dzisiaj, zobaczcie, ręce czyściutkie. Dzisiaj odpoczywam, więc dzisiaj nic nie dubię. Trochę może posprzątałem na warsztacie, posegregowałem te wszystkie rzeczy <clears throat> i szykuję się na nowy weekend. Będę coś tutaj rozkręcał. No ale też czekam za częściami, nie? <clears throat> Na piątek wypchłem też drugi sprzęt. Odpaliłem, pojeździłem. No ale okazała swoje chimery i tyle było z jazdy. Nie wiem, czemu tak zrywa. Zawsze tutaj nie było problemu. Już chyba raczej później na godzinę. Trzeba iść pomału do domu, a nie latać po warsztacie. Nie wiem, czy to może nie zerwie, ale od tej strony się za dużo nie pozmieniało. Bardziej z tej, ale dużo rzeczy się porozbierało, ale mówię, czekam za tym magnetem i ściągaczem do koła magnesowego i będziemy coś działać, bo to troszeczkę mi hamuje robotę. Dzisiaj troszeczkę pojeździłem WS-ką. Chciałem.
Śmiało, jakbyście mieli jakieś pytania, to zadawać. By była jakaś mądra dyskusja, to bym się też cieszył. A może trafi się jakaś osoba, która po prostu to miała i dała jakieś cenne rady, jak to zrobić, nie? <clears throat> Bo mówię, na pierwszym tam live'ie, którego mi ścięło, no to umawialiśmy, że będę po prostu to rozpoławiał i mam już na to plan, ale czy się uda, no zobaczymy. Mówię, kiedyś wspominałem, że dla mnie ciężko było rozpłowić WSK 125, a dzisiaj to robi człowiek bez problemu, więc tutaj też wielkiej filozofii nie ma, więc podziałamy, nie? Już trochę jest porobione, więc możecie sobie zobaczyć. Praktycznie prawa strona silnika jest cała rozebrana. No więc coś się tam podziała, nie?